Witam. Dziś przy takim karmieniu gołębi. Tu jest to jeszcze młode i część gołębi, które pójdą do rozpłodu. No tak jeszcze część tego, no i gołębie teraz zostały. Dziś na karmę miały sok z dzikiego bzu. Widać, jak te gołąbki, puch lata wszędzie, fajnie puchują. No i część tych gołębi już, e, <laughs> już albo jeszcze pierzy. To czarne jeszcze to takie przepierza na głowie. Takie te późne młode, nie wszystkie są popierzone. Ale widać go w karmniku jeszcze jedzenie, a, a gołębie już odlatują. Dziś znów taka temperatura gdzieś koło minus dziesięć będzie. Tak to powiedzmy tak jeszcze na wieczorem, żeby je pokarmić, żeby się napiły przed nocą. No to jak będzie taka e, znów niska temperatura, no to nie fajnie. No ale już część już wlatuje. Taka fajna samiczka, taka siwa, jak lalunia jest. A tutaj co pije właśnie. Fajny gołąbek. Tu jest takie e, ciemne, ale na razie jeszcze skakają tak ostro jeszcze do tego karmnika. Ale część gołębi, e, część gołębi, tu jest jeszcze takie siwe, jedno takie bez ogona, popierzone. Część gołębi jeszcze pierzy. To są te gołębie, które są z piątego lęgu. No ale jak widać, ka jedzenie jest takie, nie wiem, czy one mnie dopuszczą. Owiec wyjadają ładnie, ale teraz już mają pół na pół z jęczmieniem. E, plus do tego dodawane są e, te ziarna takie fajne, to, to krawat taki gołąbek, taki lot sztorcowy, fajny gołąbek, króciutki, fajny. Ale ogon jeszcze cały rozsypany. I te gołębie tutaj takie siwe, ładne też, samiec. Ale widać, że zimno jest. To tak siedzą już nogi, nogi w piórach. I tutaj jak, jakby się troszeczkę przesunęły, no ale, ale jeszcze, jeszcze te gołębie dojadają. Tu e, takie jedno to z lentaczy, takie to jest z kirowogradzkich. A tu jest takich kilka jeszcze. Reszta jest jeszcze z drugiej strony. Tam przy Budapesztach. Tu jest jedna taka samiczka, ona kiedyś była pokazana, fajny gołąbek, ona późna młoda jest. Z kolorowych, taka bardzo jaśniutka.
I tutaj, bo tutaj takiemu panu e, e, z Zamościa miałem cztery gołąbki wybrać. E, jakby oglądał, no to mógłby być taki, taki ciemny samiec na, na białym oku. Taki gołąb. I on na różowej takiej kontrolce jest. Taki gołąbek. Do niego mogłaby być z rozpłodu taka masłowa samica albo <clears throat> jedna z siwych, ale siwych już raczej już nie ma. Tych gołębi z siwych. Tu jeszcze z tych czerwonych to lętacze. I gdzieś jeszcze jakąś samiczkę może by znalazł, ale już mogła być czarna samica, to by taka ta samiczka jest tutaj taka czarna. No, zieloną obrączką, kontrolką taką zieloną jest. No tu jest ten samiec właśnie na, na białym. Fajny gołąb jest. No już miał w sumie do, u mnie zostać. No ale no jest jeszcze parę takich gołębi, których no e, później może bym pokazał taką masłówkę samicę i ewentualnie taki siwy samiec. On jeszcze też nie do końca jest wierzony. No, <clears throat> tak przeplecionym ogonku jest z tej czerwonej linii. Tamten też jest samiec. Także tyle tych gołąbków zostało. Lubię, <laughs> lubię patrzeć, jak gołębie jedzą. Wtedy zawsze można zobaczyć, czy coś e, im nie, do, nie, nie dolega, ale widać, że jeszcze niektóre to po połowie ogona mają. Gołębie są niewypuszczane, tak jak w wczorajszym filmie było widać, że ale puchuje strasznie, nie wiem, czy to widać tego, no ale puch lata, także dobrze jest. O ta, to, to takie krawatko, takie, <clears throat> to takie fajne na długim skrzydle, krótki gołąb, długie skrzydła, fajne, ładny gołąb. I e, było wczoraj, o fajne to siwe też fajne, samiec. Ale te gołębie tu zostają u mnie. I wczoraj było właśnie widać, jak, jak, e, jak to właśnie jest z tym jastrzębiem. No nie ma szans wypuścić, bo chwilę gołębie tylko to tak szkoda, szkoda tego marnować. Żeby, żeby marnowało, no bo to zje wszystko jastrząb. E, I szkoda to nawet wypuszczać, bo to ledwo odbije się do góry i już jest, już jest po nim. Panie, na tym ładnym locie to jest.
No tu jest właśnie ten samczyk. Miałem wybrać cztery gołębie. Nie wiem, czy się uda. Jeszcze, no fajny gołąb, taki fajny, on zawsze był chętny. Taki większy jest, no ale ładny taki w locie, no i no ogólnie ładny gołąbek. I miałem jeszcze wybrać do pana do Torunia, ale tutaj jeszcze z tych młodych takich, może by się coś udało. Ale tych krawatów też żal jest wysyłać, no bo chciałem tak samo dla siebie zostawić. A no już gołębi jak, jak widać za specjalnie nie ma. Jeszcze takich, co są niepopierzone. No i tutaj z tych gołębi z dziesięć zostaje u mnie e, jako wymiana na rozpłodzie. Także tutaj jeszcze takie jedno z kolorowych, taka samiczka, ona taka mniejsza jest. Ona jest zarezerwowana, ale taka późna młódka. No już nie ma z czego, no już to co było, to przebrałem jeszcze parę tych gołębi takich zostawiłem specjalnie na koniec, żeby jeszcze można było sobie coś wybrać. Nie wiadomo, nigdy nie wiadomo, jak to się mówi, kiedy co się stanie, ale ogólnie jest fajnie. Jak mówiłem, no było, nie wiem czy mówiłem, mówiłem na pewno, trzysta, trzysta piętnaście młodych. No i tyle ich zostało. Tych młodych tutaj jest część takich przerzucone z rozpłodu. No już są takie pomieszane, tu już te ostatnie jeszcze. I te gołębie niektóre jeszcze nie popierzone są. Ale no, teraz nie spierzą, no bo zimno jest jak sto pięćdziesiąt. Dziś znów minus dziesięć i następne dni cały czas na minusie. Także woda, jak się napiją porządnie, to będzie zabierana woda. I, no i te gołębie, <clears throat> no już trzeba już dawać dwa razy dziennie pić. No, przy takich mrozach to gołębie e, potrzebują e, zjeść dobrze, no i wypić tak samo, pić, no, no trzeba też tym gołębie, gołębie dwa razy dziennie muszą się napić. Tutaj e, przy takim wysokim mrozie tą wodę raz, dwa ścina i no i to, no, no po, po jakiś, nie wiem, do godziny pewnie i, i ta woda, woda jest zamarznięta, tak jak minusowa jest minus dziesięć, to woda zamarza w momencie. Dlatego trzeba co najmniej dwa razy im wymienić. Fajne to jest takie ciemne. Będzie samiczka. Na zielonej to. No jeżeli by ten pan, no tu jest jeszcze samiec, ale on też niespierzony, a Niespierzony taki samiec siwy jest. Na czerwonej kontrolce. Tu jest jeszcze część gołębi z kolorowych. Tak kilka tych ryżaków, a już wchodzą do środka. Tutaj jeszcze, ale widać, że jest duży mróz, bo tak siedzą pokurczone gołębie. Tutaj mają no, jedno czarne jest samiec, drugie samica. No, ale już wlatują, napiły się. Jeszcze im zostawię tutaj na chwileczkę tą wodę i później będzie wylewana. Jak widać, nie wyjadły do końca i tyle im wystarczy. Także jak widać, jaki kał jest u, u gołębi. Nie, o. Fajny, zwarty, ładny gołąb. Takie, takie te moje gołąbki. Ta właśnie e, po, po owsie, ta teraz będą, <clears throat> tak jak mówiłem, no to z owsa wychodzę, teraz na chwileczkę będą miały jęczmień z dodatkiem i będą miały jeden dzień głodówki. Po jeden dzień głodówki. No i będziemy już tak przygotować gołębie już tak na poważnie do sezonu lęgowego. Już te gołębie, które e, miały już wyjść, no to, to już w tym tygodniu i przyszłym tygodniu już praktycznie ich nie będzie. Także już będzie koniec z tymi gołębiami. Tam kilka zostanie takie na rezerwę. Tak jak mówiłem, dziesięć gołębi w tym roku jest wymiana na, e, na rozpłodzie. Jest też taki samiec kolorowy, on też ładnie lata. A, wleciał do środka. To czerwone też fa- fajny gołąb. No i tam jest taka ciemna samiczka. Fajny gołąb też. No i to, to fajnie zawsze latało, no ale to późne młode. Mówiłem, no z piątego lęgu. Takie te gołąbki. No ale widać, że już pojadły, gruchają ładnie, fajnie jest. Jest dobrze. <clears throat> Przyszła tu kura. Nie wiem po co. Jakoś uciekła mi, musiała uciec. A teraz muszę, a on boi się przejść po śniegu. Muszę ją tam przegonić. Także takie te gołąbki teraz już idą spać. Późno już jest po czwartej, takie ostatnie karmienie na noc. Takie siwe. Ale to widać, no, gołąbki pojadły i tyle im wystarczy. Także pozdrawiam wszystkich. Jak zwykle zapraszam na kolejne filmy.
Teraz już się będzie działo, za niedługo będą gołębie już łączone w pary. Teraz akurat bardziej jest zajęty kurami, bo kury wcześniej ten sezon lęgowy zaczynają. No ale ten mróz to też troszeczkę krzyżuje plany, bo no ciężko jest. Wszystko dwa razy, trzy razy trzeba rozmrażać. Wszystko marznie. Tak jak u kur. E, no to jednak i ta nieśność od razu spada. No ale jakoś damy radę. No nie jest łatwo odśnieżania, śnieg spadał dzisiaj mocno. No i ten mróz, jak ma być yy, do piętnastu stopni, no to, no to dużo. No ale lepiej taki mróz niż, niż ta pogoda, ale pogoda ta jak była bez przerwy taka zmienna, no to też niedobra. Też tak niefajnie, jak tak się zmienia ta pogoda. Raz się, lepiej, żeby było cały czas, jak jeżeli miało być zimno, to niech będzie zimno cały czas, mróz i a tak to jeszcze kilka, trzy dni temu było tak mokro, nawet dwa dni temu, a dziś już tak e, no fest mrozi. No ale na to wpływu nie mamy, jakoś trzeba to przeczekać do wiosny. Także pozdrawiam. No to taki z kolorowych, taki srebrny, ale to też no, ogony pociachane. Tutaj jak e, zjedzą na tego, no to zawsze im się tak podwinie ten kratkę pióra wpadnie, podwinie i łamią te młode pióra, jeszcze łamią. No ale popierzą jeszcze na wiosnę, będzie coś z tego. Także do zobaczenia. Pozdrawiam.